Sztolnia Luiza. Do sztolni Luiza żeśmy się wybrali. Wnuczka, babcia wnuczki i ja stary. Choć gorąc na dworze nie odpuszcza, my mamy kurtki, bo pod ziemią chłód jest. Mało, że chłodno, to ciemno jest tam, by głową nie walnąć, kask na głowie mam. Ja pod ziemią bywałem i trwogi nie mam, u innych strach na twarzy widać. Dobrze im tak. Za dawnego piyrwy kaganek się miało, tylko tyle światła było, by się nie umarło. Waląc głowę tu i tam, węgla się szukało, bo o węgiel chodziło, wtedy w szychtę się miało. Tu ocios, tam spąg i strop nad nami i małe światełko, tak węgiel fedrowali. A węgiel był tu i tam, raz niżej, raz wyżej, tu uskok, tam węgla brak, problemy, że hej. Gdy już węgiel mieli, na górę z nim trzeba, do skrzyni go ładowali, by zarobić na kromkę chleba. Szybu nie było, bo węgiel w górze był, to rzeką podziemną, podziemną łódką i górnik pchał. Teraz przerwa mała w narracji mej, bo Skarbnik i Utopiec w opowieści swej chcą o życiu pchaczy i górników opowieść snuć, opowieść radosna i straszna. Warto wysłuchać.
Je skarbnik, ale gŏdajōm mi tyż Skarbek. Dobry duch kopalni, ale jak mie coś znerwuje, to wcale żech niy ma taki dobry. A znerwować to mie umie na przykład taki jedyn z drugim, co cygani, abo co niy robi jak należy. Ja, abo jak brzidko gŏdajōm, abo gwiżdżōm, wtedy to umia dać takimu ślimokowi na uszka. Bōł rŏz taki jedyn, Achilek, dobry górnik, ale troszka leniwy i fest szpetnie gŏdoł przi robocie. Toch mu zamiynił wōngel w skała i skōńczyło sie fedrowanie. Kilof stęsknił, siły stracił, no i rozum do gowy wrōcił. Przeproszoł Pōnbōczka i dobrego skarbniczka i ôbiecoł nigdy wiyncyj niy fōnzolić gupot.
Kożdy dziyń powitoł słowami „Szczęść Boże” i gibko lecioł do roboty.
Jak to je z utopcami, kiej miesiōnczek na niebie zaświeci, to jŏ musza nazŏd do wody, coby sie dziołcha niy zlynkła, bo bez dziyń to wyglōndōm jak richtig fajny synek, ale w nocy toch je szpetny jak jako ropucha. I tela mi przidzie z tych zolytōw. Dzisiej Zosia ôbiecała mi, że jak uratuja Karlika, to ôna to jakoś strzimie i sie ze mnōm do tyj wody przikludzi. Jŏ bych bōł taki szczynśliwy. Wiysz, jŏ, jak wszyske utopce, lubia woda. I żech je zawsze tam, kaj ôna je. W stawach, rzekach, bagnach. Lubia tyż czasym ludzi postraszyć i trocha gupot porobić. No, ale terŏzki szukōm skarbnika. Skarbek! Kamracie! Pōmōż!
Pchał łódki ze skrzyniami pełnymi węgla cały dzień, sztolnia długa, napęd był w rękach. Gdy tak pchał, skarbnik mu towarzyszył, utopiec też, ale na potknięcie liczył. Już opowieści wysłuchane, otacza nas strach. Przed nami woda, nad nami strop. Płyniemy, a łódka bach, bach. Raz lewą burtą, raz prawą o obudowę wali. Płyniemy, światła nie widać w oddali. Cichy szum motoru, co łodzie napędza, jest on elektryczny, strach w oczy zagląda. Gdyby się zepsuł lub wyłączył się, co z nami wtedy? Testament w domu ostał się. Nagle szeroko się zrobiło i z naprzeciwka płyną inni. Nie widać strachu, tylko uśmiech na ich twarzach się odciska. Czas przestać się bać. Czas rozchmurzyć nasze pyska. Już się minęliśmy, znów cisza nastała i ciemność nad głowami znów zawisiała. I jeszcze stalagmity takie małe i chude nad głową naszą. Prawda to, czy łuda? Płyniemy dalej. Cisza nas otacza, ściany stare i omszałe, na niej widok światła, co twarz przedstawia z kapeluszem, straszna ta twarz. Do domu muszę.
Płyniemy dalej. Stalagmity ciągle wiszą i znak geodety na ścianie, by górnik nie zbłądził. My ze znakiem płyniemy dalej, dając wiarę, że geodeta się nie pomylił i żyć będziemy dalej. Nad nami słońce już, już wypłynęliśmy z czeluści górniczej i każdy z nas myśli, że miał szczęście, że łatwo sztolnię przepłynął łódkami z silnikami elektrycznymi. Wysiłek go ominął. Zrozumiał wysiłek tych, co sztolnię wykuwali, by inni z urobkiem po niej pływali, pchając urobek ręcznie, choć woda też pomagała, wypływając ze sztolni, bo tak matka natura chciała.